Zarząd Klubu Piłki Ręcznej Wolsztyniak dokonał podsumowania minionego sezonu rozgrywek. Spotkanie odbyło się trzydziestego maja na strzelnicy w Krutli.
Witam również bardzo gorąco tych, bez których ten klub może by nawet miał wielkie problemy.
Na zakończenie sezonu na strzelnicy w Krutli spotkał się zarząd klubu z juniorami i seniorami K P R Wolsztyniak.
Nie wiem, nie bez powodu najpierw zaznaczyłem, że był prezesem, a dopiero później starostą.
Na tę uroczystość zaproszono wielu gości, między innymi władze starostwa oraz gminy. Na początku spotkania prezes klubu pan Ryszard Kurp przypomniał historię Wolsztyniaka. Wszystkim zawodnikom, trenerom i kierownictwu wręczono puchary i drobne upominki. Z gry w klubie zrezygnował pan Mariusz Piosik, a w pracy w zarządzie pan Gerard Jastrzębski i tym osobom również złożono specjalne podziękowania.
Mariusz Marciniak.
Następnie dla prasy, radia i telewizji zorganizowano konferencję prasową.
Młodszy Marciniak, Piotr Marciniak.
Na zakończenie spotkania wszystkich uczestników zaproszono na uroczystą kolację.
Brawo dla